Dobra nowina.
Dotknij wizerunku Matki Marii, złóż jej różę i napisz Amen. Otrzymasz obfite błogosławieństwo od Boga. Mario, cierpliwie oczekiwałaś na przyjście Pana. Obecnie świat jest w chaosie, a proroctwa biblijne spełniają się jedno po drugim. Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego. Apokalipsa trzy dwadzieścia. W dniach ostatecznych, przy powrocie Pan Jezus z pewnością przemówi, ale czy naprawdę potrafisz Go rozpoznać? Kiedy Pan Jezus przyszedł za pierwszym razem, mówił wiele słów, lecz wielu Go nie rozpoznało jako Boga. Dziś historia może się powtórzyć. Chcesz wiedzieć, jak rozpoznać głos Boga? Co jest kluczem do rozróżnienia Jego głosu? Kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Dołącz do darmowej grupy studyjnej i odkryj prawdę, która odmieni los Twój i Twojej rodziny.